Cześć, witam wszystkich ponownie na moim kanale. W poprzednim odcinku w Golfiku w piątce wymieniałem poduszkę skrzyni biegów i na dole taki łącznik stabilizujący nam skrzynię biegów i silnik, żeby nam nie latał tył przód. Tutaj mam zresztą stare części, jak ktoś jeszcze nie widział, może sobie zobaczyć, tam jest wyjaśnione, dlaczego ten łącznik wygląda tak, a nie inaczej. W tym krótkim filmiku nagram Wam, jak usunąć wyciek płynu chłodniczego. Tylko Wam powiem tyle, że ten płyn chłodniczy miał m.in. wpływ na to, na jakość i trwałość tego łącznika pod spodem aluminiowo-gumowego. Także żeby wymienić i zlikwidować te wycieki, musimy sobie odkręcić obudowę razem z filtrem i odkręcić sobie akumulator i podstawę akumulatora. Nie musimy, ale będzie 10 razy prościej. Tutaj w tym miejscu mamy takie multipołączenie wodne z czujnikiem temperatury. Już był, widzę, naprawiany. Jakieś opaski, jakieś węże były wymieniane, nawet to wszystko widzę. I tam często gęsto właśnie pod tym cieknie nam płyn chłodniczy. Bo to jest plastikowe, głowica aluminiowa. I głowica pracuje, a to nie za bardzo. Także okej, ściągam wszystkie te węże. Widzę, wszystko rośnie normalnie od oleju. Masakra. To jeszcze w ogóle z tej pompy wakuum też chyba olej cieknie. Taki widok, panie i panowie, mi się ukazał <laughs> po ściągnięciu tego plastiku. Nie wiem, co to jest. Może to była kiedyś uszczelka, może to jest silikon. Nie mam pojęcia. No, ale to nie miało prawa nie cieknąć. Tak powiem. Także
B,
tutaj to wygląda tak.
E, 2, 4, 5.
Trzeba to teraz sobie wszystko poczyścić. I jeszcze zobaczę za chwilę, czy z tej pompy nie cieknie za mocno.
Dobra, poczyściłem. Sprawdziłem, faktycznie coś tam się poci pod spodem. Pod tą pompą wakuum, ale tu oprócz tego to jest narzeźbione strasznie. Jakieś opaski są pozakładane, bo tu jest połamane całe te złącze takie. To idzie ten przewód podciśnienia, wspomagania hamulców. Także aż powiem wam szczerze, że strach tego ruszać troszeczkę. Bynajmniej na pewno jak to założę, to nie będzie ciekło. Nowy czujnik, cała budowa nowa. Wszystko nowe. Także jak znajdę części do tej pompy wakuum, tą uszczelkę i się kuzynka zdecyduje, to możemy też ją wymienić. Aczkolwiek jest więcej innych problemów. Raczej możliwe, że ważniejszych od tego. Powiem szczerze, kochani, że poskładałem to wszystko, ale do końca nie jestem zadowolony. Młody też, bo marudzi. Boże, nawet wtyczka nie chce wejść. Wszystko jest popuchnięte tutaj od oleju. Ten mąż jest spuchnięty. Ten mąż jest spuchnięty. Także te węże są do wymiany. Ta uszczelka pod wakupompą też jest do wymiany. Dobra, tymczasowo pewnie jest zrobione. Nie będzie ciekło, ale obydwa węże i ta uszczelka to tak samo trzeba zrobić niestety. Wrzuciłem podstawę, pozaczepiałem te przewody, wszystkie gdzie miały być pozaczepiane. Zostało wrzucić akumulator, filterek. Ale idę, bo młody tutaj już wymięka i przeszkadza bardzo, także nie będę nagrywał, jak wrzucam filtr powietrza, bo już każdy to umie zrobić. Także dzięki za pobyt ze mną. Łapki, lajki, no i te inne rzeczy. No i do następnego razu. Pewnie jak będę wymieniał uszczelkę i węże. <laughs> Trzymajcie się, na razie, hej.